Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku z serii PrO.orozmawiajmy. Witam się z wami ŻiŻeJ i kontynuujemy naszą serię, moi drodzy. Dzisiejsza nazwa odcinka będzie oparta o Counter-Strike'a GO, ale zanim jakby ją przytoczę i sobie w sumie ją wymyślę, to komentarz, który zaproponowaliście właśnie na moim fanpage'u. Czemu nagle tak dużo youtuberów zaczęło nagrywać CSGO? Moim zdaniem dla fejmu przed starszymi odbiorcami filmów i hajsu. Tak jak widzieliście, youtuberzy nagrywający CSGO. Taki właśnie nadam tytuł pewnie temu filmowi i dziękuję Tobie, Jakubie, za podanie tego tematu. Przede wszystkim chciałbym tutaj poruszyć kilka kwestii w dzisiejszym PrO.orozmawiajmy. Mam nadzieję, że również Wy się zaangażujecie w komentarzach do tego, dlaczego Waszym zdaniem youtuberzy nagrywają CSGO i dlaczego CSGO w ogóle ostatnio ma taki hype. Zacznijmy od tego, że swego czasu na YouTubie taką erę wysokiego prowadzenia miał League of Legends. I każdy youtuber jakoś tam po części albo w niego grał, albo go nagrywał. Tych youtuberów, którzy na początku jakby nagrywali LoLa, było naprawdę niewielu. I to się z czasem zaczęło robić bardziej popularne, dlatego tych osób zaczęło przybywać. To jest tak samo jak z Minecraftem. Minecraft swojego czasu też miał jakąś tam erę, gdzie przodował i gdzie dużo osób zaczęło go nagrywać i Minecraft to była taka gra, według której można było się niby wybić na YouTubie. Co nie do końca było prawdą, ale mając znajomości w połączeniu z Minecraftem tworzyło to coś takiego, że można było się na tym wybić, że to była rzeczywiście prawda, że Minecraft dawał subskrypcję. To już na szczęście przeminęło i w obecnej chwili na takim piedestale filmów na YouTubie pojawił się CSGO. Tylko że osoby znowu, które nagrywały CSGO, na początku było ich niewiele. Ja nie chcę mówić, ale nie wiem, czy to jest przypadek, że akurat jak 4 lata temu stworzyłem mój kanał, ponad 4 lata temu i zacząłem nagrywać League of Legends, to po czasie jakimś League of Legends zaczęło robić się popularne. 4 lata też temu ponad zacząłem nagrywać Minecrafta, chyba po roku czy po półtora przestałem, bo jakoś mnie je kręcił, a w tym czasie on cały czas jakby był na tych wyżynach YouTube'a. No i później powstał CSGO, już swego czasu chyba 3 lata ponad ma CSGO, jeżeli się nie mylę, albo 2 lata. Nie chcę teraz kłamać, bo nie jestem zagłębiony, ale w Counter-Strike'a grałem naprawdę dużo, w Source'a spędziłem naprawdę masę godzin.
I miałem jakieś tam swoje serie na swoim kanale z Counter-Strike'a 1.6, na pewno niektórzy z was to kojarzą. Nie wiem, czy z Counter-Strike'a Source'a nagrywałem cokolwiek, ale na pewno nagrywałem z 1.6. No i później pojawił się CSGO. W obecnej chwili mam już 40 odcinków nagrane na kanał, gdzie od ostatniego miesiąca, może dwóch miesięcy, nagle CSGO zrobił się popularny. Wszyscy nagrywają case openingi, wszyscy nagrywają w ogóle CS-a i wszyscy jakby nagle wielce chełpią się tym, że oni już wcześniej grali w Counter-Strike, oni mają super skilla. Słuchajcie, ja osobiście nie mam nic do tego, kto co nagrywa, bo YouTube jest taką sferą, że jeżeli ktoś coś nagrywa, to robi to tylko dlatego, że albo chce, albo rzeczywiście to jest spowodowane tym, że robi to dla hajsu i dla tego, żeby mieć wyświetlenia. W obecnej chwili jest tak, że Counter-Strike przyciąga masę użytkowników na zarówno Twitcha, na YouTube'a, na fanpage, na Facebooku czy gdziekolwiek. Wiele osób robi case openingi, na które wydaje własne pieniądze, dlatego później ludzie proszą też, żeby robić im reflinki. Dlatego też ludzie nagrywają normalnie matchmakingi, przy których po pierwsze fajnie jest się bawić, bo w sumie w Counter-Strike'a chodzi o to, żeby się świetnie bawić, żeby wygrać, no bo większość chce wygrać, no i jakoś żeby zdobyć fajną rangę. Widzowie to lubią oglądać, lubią patrzeć, jak dany youtuber gdzieś tam pokazuje swoje place'y, swojego skilla oczywiście w ogóle, jeśli go ma, czy właśnie case openingi, które chyba cieszą się największą oglądalnością, bo każdy czeka na to, żeby A. Wydropić kosę, albo B. Kosa została wydropiona przez danego youtubera. Ostatnio oglądałem nawet chyba właśnie taką kompilację otwartych kos przez youtuberów. To byli różni youtuberzy, ale fajnie to wyglądało, bo trafić kosę w CS-ie jest naprawdę ciężko. Ja osobiście nie otworzyłem gdzieś może, no już masę skrzynek, to już trochę jest. Oczywiście nie tyle co niektórzy, że tam otwierają po 50 czy tam 100 skrzynek na jednym streamie. Nie, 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 nie. Tyle pieniędzy to na grę, myślę, nie ma sensu marnować, jeżeli to nie jest pewny traf. Chociaż może być tak, że wydropimy coś fajnego. Ale co do tego, że youtuberzy wydają na to hajs, no to jest tak jakby po części pasjo praca. No bo tak, trzeba nagrać materiał dla was, żebyście mieli coś co obejrzeć, no a z drugiej strony jakby chcecie, znaczy z drugiej strony to jest też fun dla nas, bo fajnie jest otwierać skrzynki tak, kurde, a co tam dropnie, a co tam dropnie.
Counter-Strike kiedyś przeminie, tak jak wszystko przemija z czasem, zarówno jak przeminął LoL, chociaż LoL nadal gdzieś tam się trzyma, może już nie tak bardzo na YouTubie, ale trzyma się na pewno na streamach. Counter-Strike w obecnej chwili jest naprawdę na szczycie i góruje, ale zapewne z czasem to się zmieni, wyjdzie jakaś gra, która to zastąpi, albo ewidentnie gdzieś coś pojawi się takiego, co będzie wiodło swój prym na zupełnie innym torze i może to nie być nawet FPS, a może to być RPG, czy jeszcze coś innego. Może pojawi się World of Warcraft z czasem, bo to jest gra, której nikt nie ruszał jakoś zbyt mocno, a to jest naprawdę mocny tytuł. I być może tak być, że właśnie pojawi się World of Warcraft albo zupełnie jeszcze jakiś inny tytuł. HOTS teraz ostatnio może wejdzie. No nie wiem, no ciężko jest określać coś, co jakby to wy ustalacie, co wam się podoba. Nie ma zasady. Nie ma zasady. Counter-Strike jest, był i być będzie, ale jak to będzie wyglądało dalej, to już czas pokaże. Póki co trzeba skupić się na Intel Extreme Masters i dopingować naszą piękną drużynę Virtus Pro do tego, żeby być może tak jak w zeszłym roku zdobyli właśnie puchar Intel Extreme Masters. Czy to się uda? Przekonamy się. Być może już oglądacie to, porozmawiajmy w czasie, kiedy trwa Intel Extreme Masters. Nie wiem, kiedy to publikuję. Zobaczymy. Jeżeli tak, to do zobaczenia na IEM-ie, bo w sumie będę, także będzie można mnie szukać. A tymczasem zapraszam Was do komentowania, subskrybowania na mojego Facebooka, na którym wiele się dzieje i na pewno będą jakieś fotki z IEM-u, więc warto tam zajrzeć, kliknąć lubię to, czy na mojego Instagrama, na który też będę wrzucał cokolwiek tam, co się będzie działo. No i to w sumie tyle. Dziękuję Wam serdecznie, napiszcie w komentarzach, jakie jest jeszcze Wasze zdanie na temat CS:GO, czy fajnie, że jest na YouTubie, czy nie fajnie, czy mogłoby być nadal LOL, a może Minecraft, chociaż Minecraft jest do mniejszej części, bo w CSA grają tacy bardziej dorośli. No i też niektórzy twierdzą, że się community zjebie, ale co do community Counter-Strike'a chyba jest, przydałby się osobny filmik. No, także dziękuję Wam serdecznie, trzymajcie się, komentował DeeJay, pa pa.